Witam Was serdecznie i zapraszam do wysłuchania prognozy na sierpień dwa tysiące dwudziesty piąty dla zodiakalnych byków. Warto też sprawdzić e, znaki, w których macie swoje planety osobiste, w których macie ascendent, księżyc, bo wtedy ten horoskop będzie pełniejszy. Słońce w tym miesiącu znajduje się w takim niefajnym aspekcie do Waszego znaku, ponieważ to jest kwadratura, ale za to na pocieszenie Jowisz jest w raku, Wenus właśnie dzisiaj weszła do raka i prawie cały sierpień będzie w, w tym znaku, więc też będzie Wam fajny aspekt sekstyl tworzyć, więc mam nadzieję, że to się gdzieś tam, wiecie, zbalansuje. Zaczynamy. Byk w tym miesiącu. Już nam się pokazuje Wenus, <laughs> prawda? W raku. No nie. Król kielichów to jest postać dojrzała emocjonalnie. Ja słyszałam też taką opinię, że król kielichów jest leniwy, ale on po prostu jest wrażliwy. I może dla niektórych, yy, którzy woleliby po prostu w takim królu widzieć, nie wiem, biznesmena, widzieć jakiegoś e, influencera, widzieć kogoś, kto się bawi, kto po prostu powoduje, że wokół niego się dzieje, że iskry lecą, no to ta osoba będzie dla nich po prostu nudna i tak dalej, tak? I na przykład woli spędzić, e, e, nie wiem, niedzielne popołudnie mm, przy książce i przy kubku herbaty, niż tam gdzieś pędzić, tu jechać, tu na siłownię, tu rowerem, tu wspinać się, tu, tu pływać, tu na jaki, do jakiegoś klubu iść. Każdy ma inne potrzeby, więc my widzimy tutaj króla kielichów jako dojrzałego emocjonalnie człowieka, więc wy jesteście w tym miesiącu tak y, tutaj widziani przez tarota. Może być też tak, że jesteście y, otwarci na relacje, otwarci do innych ludzi, jesteście wspierający, pomocni, kochający też. Bardzo fajnie. Wyzwanie na ten miesiąc, siódemka kielichów. Powiedziałabym, że dużo tych emocji może być, bo siedem kielichów to jest nadmiar, powiedziałabym. Nadmiar. To jest karta, która mówi, że nie wiem, co mam robić, nie wiem, co mam brać, nie wiem, co mam wybrać. Yy, po prostu kołowrotek. Co było w przeszłości? Królowa mieczy, Królowa Mieczy to są znaki powietrzne, bliźnięta, waga, wodnik i to są takie osoby, powiedziałabym, bardziej yy, albo bardzo chłodne emocjonalnie, raczej logiczne, raczej yy, takie analityczne, a nie emocjonalne, więc chyba Wam się zmienia. Chyba się zaczynacie otwierać, bo to jest osoba bardzo możliwe, że z przykrymi doświadczeniami, bo to jest też osoba po rozstaniu, singielka, yy, rozwódka i yy, coś się może zadziać, bo może się dużo dziać. Może być dużo osób koło Was, które yy, dadzą Wam takie zaufanie, że otworzycie się. Tak wygląda to, że się otworzycie na może na miłość, na relacje, tak na razie delikatnie. Wa, uła, uła. Kielichy, kielichy, kielichy. Trójka kielichów. Możecie iść na imprezę, kogoś poznać. Możecie jakiś tutaj romans mieć. Możecie w ogóle być, towarzysko się udzielać. Ciekawe, bardzo ciekawe. No co ja mam powiedzieć? No po prostu pokazuje się, że gdzieś jak... O, myślę, że mogę mówić do, o, no nie, nie tylko do kobiet, no ale w ogóle do osób, które są po rozstaniach i po przykrych doświadczeniach, a tu się otwieracie i tu romansik od razu się może pokazać. Albo przynajmniej jakaś impreza taka, gdzie można wyjść, gdzie można się z kimś pobawić, poświętować. O czym myślicie? Król kielichów, nie, nie kielichów, król denarów, to jest taka wasza, bardzo wasza energia. To znaczy, ja potrzebuję stałego dochodu. Ja potrzebuję mieć swój dom. Ja potrzebuję mieć zgromadzony majątek, który mi daje poczucie bezpieczeństwa. Jeszcze inna interpretacja to jest myślenie o osobie, która może mi to dać, czyli pracodawca, który dobrze płaci, partner, który ma dobrą sytuację finansową, związanie się z kimś, kto, no wiadomo, że jak będzie, będą powiedzmy zarabiać dwie osoby na dom, no to będzie łatwiej, bo chyba mówię właśnie do osób po rozstaniach. Do bardzo samodzielnych, niezależnych kobiet. Co w najbliższym czasie? Równowaga, fantastycznie. Umiar, spokój, balans, zadowolenie, taka, mam wrażenie, że taka ulga jakaś przychodzi, taki spokój, takie poczucie, yy, nawet bym powiedziała takiego szczęścia, ale to nie jest, yy, To nie jest taki wybuch y, szczęścia, jak na przykład, y, jaki ja to mogę być przykład, nie wiem, wygrany konkurs, wygrana w lotto. To nie jest coś takiego, to jest coś takiego, że jest mi tak błogo. Tak wam może być. Super. Wasze nastawienie. No, powiedziałabym, że zaczynacie się naprawdę otwierać. Słuchajcie. Yy, Uran, który tranzytował znak byka przez osiem lat, przetyrał was porządnie. Wiem to, bo mam ascendent w byku. I teraz ten uran sobie już wyszedł z waszego znaku. Wy już jesteście e, po prostu, trochę zeszło, zeszło to ciśnienie, ta, ten tryb walki zszedł. Jesteście otwarci na nową pracę, na nowe relacje, na nowe przedsięwzięcia. Wy po prostu chcecie, żeby się coś, żeby coś tworzyć, żeby mm, poznawać kogoś, żeby współpracować. Pięknie. Wasze otoczenie. Dopytam o tą kartę, bo to tak wygląda, jakby ktoś odsuwał się, odchodził, ale to, to już się to pokazało. Yy, powiem tak, jeżeli ktoś ma być, kto wam, yy, kto wam yy, rujnował właśnie przez ten czas życie i, i emocje i psychikę, no to lepiej niech on sobie odejdzie, tak? Nawet mam na myśli pewną osobę, którą znam osobiście, która rzeczywiście e, odczuła to i nawet praktycznie tak patrzę, że ta historia jest taka dosyć tutaj zgodna z tą sytuacją. E, więc jeżeli to ma być osoba, która jest przy nas tylko dlatego, że ma być, a uświadamiamy sobie, uświadamiamy sobie, to jest świadoma osoba, że no nic z tego nie będzie i że ja byłam zamrożona przez taką relację, no to niech sobie ta osoba idzie. Ale ja to pytam jeszcze, dlatego że to jest energia z zewnątrz. Ta karta nie dotyczy Was, to znaczy wpływ na Was może mieć, ale to nie dotyczy bezpośrednio Was. Czego nie widzicie, czego się nie spodziewacie, obrót spraw na dobre, koło fortuny, będzie się dużo działo, będzie dużo się zmieniało, taka dynamika będzie. Mówię, tu jest dynamika, to jest koło wrotek, koło wrotek, a to koło fortuny. Będzie się działo, będzie się działo. Z tego chłodu przechodzicie do, pozwalacie sobie na emocje. Rozmowy, komunikacja, szybko się może dziać, dużo rozmów, przede wszystkim jest dużo kontaktów z ludźmi. Słuchajcie, myślę, że zaczynacie wracać do życia. Byki Wiecie, no ja z moimi zainteresowaniami astrologicznymi i takimi w ogóle ezoterycznymi, to ja jak kogoś poznaję, to w zasadzie w pierwszych słowach mojego listu zawsze pytam, a kiedy się urodziłaś, czy urodziłeś? No i po prostu już wiem, czy tam w różnych sytuacjach, no już wiem, jaka sytuacja jest tej osoby i rzeczywiście te byki to miały, no nie fajnie. Tam, gdzie macie coś w byku, to mogliście to odczuć, tak? Słońce, no mówię, ja miałam, ja mam ascendent, więc, e, więc przeszedł mi Uran przez ascendent. Wiecie, ascendent to jest w ogóle początek naszego horoskopu, więc, więc wiecie, bardzo mam mocne działanie. No więc teraz myślę sobie, że będziecie mm, oddychać wreszcie po tym Uranie. Będziecie wreszcie oddychać. Ten Uran jeszcze się cofnie w listopadzie na trochę do byka, ale to już będzie dotyczyć tylko tych ostatnich stopni znaku, czyli tych, którzy się urodzili e, tam dwudziesty pierwszy, drugi maja. To, to, to tych jeszcze może osób dotyczyć. Urodzili albo mają gdzieś tam w ostatnich stopniach jakieś, jakieś planety. Yy, Okej, bo się rozgadałam. Yy, dobra, sprawdzamy. No zobaczcie. Czwórka buław, dom, rodzina, świętowanie z rodziną, trójka kielichów, świętowanie z ludźmi. Otwieracie się na ludzi. Jesteście, odcięliście albo odcięłyście się od czegoś, e, co było dla was trudne. Zyskujecie niezależność, samodzielność w myśleniu. To już nie jest osoba, która... Słuchajcie, jak już pewne rzeczy, które się zadzieją w naszym życiu, mają na nas taki wpływ, że my już nie jesteśmy tymi samymi osobami. No na pewno po przejściu Urana nie jesteście już tymi samymi osobami, tak? Mm, więc teraz się otwieracie, ale już macie inną świadomość. Już na pewne rzeczy sobie nie pozwolicie. Trójka. Ua! Powiedziałabym, że tu naprawdę romans jakiś się szykuje. Ale to jeszcze nie jest taki, to, to jeszcze nie chodzi o taki związek, związek, że po prostu tam od razu, nie wiem, tu jestem po rozstaniu, to od razu wchodzę w drugi związek. To na razie jest takie coś takiego jeszcze ukrywanego, jakiegoś subtelnego. Może się spotykamy, może tam coś piszemy sobie przez, wiecie, przez komunikatory, ale jeszcze to nie jest takie pokazane światu, że ja już tam mam partnera czy tam partnerkę, chociaż macie to na myśli, tak? No to jest y, też takie, taka samodzielność w utrzymywaniu się w takim sensie, że Stać mnie na coś, tak? Po rozwodzie, no to tam, nie wiem, o, podział majątku na przykład, bo to jest też dzielenie, tak? Tam, gdzie jest miecz, to też przecina, więc to też może być podział majątku. Dla niektórych. Sprawdzam tą kartę, której wspomniałam o tej ósemce kielichów. Dziewiątka buław. To jest ktoś, kto was tak naprawdę poranił i jeszcze was ogranicza. Ja wam pokażę tą kartę. Ja wam to pokażę. Dziewięć buław to jest ranny wojownik. Mm. On potrzebuje gdzieś tam się zamknąć, uleczyć, odpocząć. Ale to zamknięcie to nie jest tylko miejsce, gdzie my odpoczywamy, to jest też miejsce, które nas ogranicza. Więc myślę sobie, że niech ta osoba, która, którą tu gdzieś macie na myśli, niech sobie idzie jak ma iść. No, wiem, że to pewnie nie do wszystkich. Sprawdźcie też swoje te znaki, których macie też inne planety, bo to pewnie nie do wszystkich będzie taka sama sytuacja. Tutaj bardziej byki słoneczne i myślę sobie, by, gdzie macie Wenus, jak ktoś ma Wenus w byku, to, to może najbardziej dotyczyć takich osób. Kogo jeszcze? Wenus. Jeżeli by dotyczyło pracodawcy, to tam, gdzie Saturna macie, sobie posprawdzajcie. Ale no, poczujecie, czy to z wami. Duża zmienność, dużo się będzie działo, tak jak powiedziałam, co się może dziać. Zobaczcie. Naprawdę, to możecie, jak podział majątku, to to może być tak, że nie wiem, właśnie jakiś, nie wiem, podział mieszkanie, tam ktoś komuś oddaje, czy daje pieniądze na to mieszkanie. E, cały czas się sugeruję tym przykładem, który mam w głowie, ale to też te karty tak pokazują. Obrót spraw na dobre. Tam, gdzie jest koło fortuny, fortuna to szczęście, tak? Mo, tu idzie wszystko w dobrym kierunku. Możecie rodzinę stworzyć, możecie kupić dom czy mieszkanie, możecie mieć stałą pracę, poczujecie się naprawdę, to jest, wy lubicie mieć taki stały, taki solidny fundament, stać twardo nogami na ziemi, tak? No to jest taki byczy, tak archetypowo taki jest byk. No i sprawdźmy tą e, ósemkę. Ósemka buław to jest szybka energia. Może to nie jest tak, że tak jak powiedziałam, może to nie jest tak, że wy w tym miesiącu już się rzucicie od razu w wir życia, związków, zabaw, romansów. Jeszcze taki dylemacik jest, ale już się otwieracie, tak jak powiedziałam, ta dojrzałość, te doświadczenia już się tutaj pokazują. Naprawdę wam szczerze tego życzę, bo już byki po prostu naprawdę przeszły.
Okej, rada dla Was. Zobaczcie. Najciemniej jest przed świtem. Słuchajcie, już nie będzie gorzej. Naprawdę. Ja wiem, że to jest ten skutek, <laughs> skutek tego Urana, jeszcze jak niektórym, ja nawet już nie chcę wspominać, co u mnie, bo ja mam kwadraturę Słońca do Urana, więc masakra. Ale jak niektórym jeszcze ten Uran robił jakieś niefajne aspekty, słuchajcie, no to, to mogło być tak, że po prostu mówicie, nie, już, już koniec, już po mnie. Ale karta dziesiątki mieczy mówi, już gorzej nie będzie. Już, już, już było tak źle, to jest taka karta, że już może być tylko lepiej. I tego lepiej Wam życzę. Wszystkiego dobrego i pozdrawiam.